W niedzielę 18 sierpnia piłkarze KSZO 1929 Ostrowiec na własnym stadionie zremisowali z Wólczanką Wólka Pełkińska 1-1 w meczu trzeciej ligi grupy czwartej.
Chyba z przebiegu meczu zasłużony wynik remisowy. My przyjechaliśmy tutaj, no jeszcze pamiętamy małe podrażnienie po ostatniej kolejce tamtych rozgrywek. Trochę zaryzykowałem, jeśli chodzi o skład, bo wycofałem dwóch doświadczonych zawodników. Wyszliśmy siedmioma młodzieżowcami i na pewno byliśmy zespołem konkurencyjnym dla KSZO i z tego się cieszę. Mam nadzieję, że mój zespół będzie krzepł w każdym meczu i będziemy po prostu punktować.
KSZO rozpoczął spotkanie w ofensywnym ustawieniu. W wyjściowej jedenastce znaleźli się m.in. Tomasz Persona i Tomasz Hałas. Nie przyniosło to jednak zamierzonych rezultatów. Pierwsza część spotkania była mało atrakcyjnym widowiskiem dla kibiców.
Dobrze ustawiona drużyna przeciwnika nie pozwalała nam na takie swobodne operowanie piłką. I mówiłem, no mieliśmy taki plan, żeby gdzieś próbować przyspieszyć grę, bo mówię, no takie swobodne rozegranie piłki nic nam nie dawało, bo przeciwnik dobrze się ustawiał, dobrze asekurował i naprawdę było gdzie jeszcze kilku doświadczonych zawodników w liniach defensywnych, dobrze się ustawiali i tą młodzieżą kierowali.
Prowadzenie w spotkaniu KSZO objął po fatalnym błędzie defensywy Wólczanki i samobójczym trafieniu Michała Mazurka.
Błąd techniczny, przyjęliśmy to na klatę i tyle. No po to jest zespół, żeby odrabiać takie błędy.
W 36 minucie sędzia podyktował rzut karny dla gości po faulu Dominika Heby. Jedenastkę skutecznie wykorzystał były gracz pomarańczowo-czarnych Mateusz Podstolak.
Gdzieś no jakaś nonszalancja gdzieś w wybiciu piłki przez mojego jednego zawodnika i później sznureczek błędów, po czym rzut karny. I tutaj mam właśnie ogromne gdzieś tam pretensje, bo no mówię, no takie detale czasami zaważają o wyniku spotkania, a można było naprawdę pokusić się tutaj o 3 punkty.
Po przerwie do kilku groźnych sytuacji doprowadził zespół Wólczanki, ale w bramce KSZO dobrze spisywał się Paweł Lipka. W dalszej części gry pomarańczowo-czarni kilka razy próbowali zagrozić bramce gości, głównie strzałami z dystansu. Najlepszą sytuację na zdobycie zwycięskiego gola miał Daniel Dybiec w 89 minucie, kiedy po jego strzale piłka trafiła w poprzeczkę.
Brakowało tej płynności gry, tego przyspieszenia gry w pewnych momentach. Nie ukrywam, tego brakuje, ale mówię, no spokojnie, mówię, cierpliwie czekamy na to, żeby gdzieś tam ustabilizować tą formę. Ta liga pokazała, że każdy z każdym może wygrać.
I naprawdę trzeba się dużo napracować, żeby naprawdę te punkty zdobywać.
Po trzech kolejkach tego sezonu KSZO 1929 Ostrowiec Świętokrzyski zajmuje 12. miejsce w tabeli z dorobkiem 4 punktów. Kolejne spotkanie ostrowieccy piłkarze rozegrają 24 sierpnia na wyjeździe z Podlasiem Biała Podlaska.